Dawno o jedenastej nie odprawiałem, więc witam ponownie <laughs> po długiej przerwie. Czasami w naszym życiu, kiedy patrzymy na zło, na krzywdę niewinnych, zwłaszcza dzieci, to mamy coś takiego, że uruchamia się w nas taki agresor, który jest oparty na naszym poczuciu sprawiedliwości. Kiedy ktoś wyrządza krzywdę, wyrządza jakieś zło, to od razu chcielibyśmy to jakoś wyrównać. Nie? I bardzo mocno nas to e, irytuje i gdzieś wzburza tak do samego, do głębi serca. Nie potrafimy się z tym jakoś pogodzić. Nawet nie znamy czasami tych ludzi, którzy zrobili coś złego, albo tych, którzy ucierpieli, ale jak słyszymy o tym w telewizji, to czasami cały dzień potrafimy z tym chodzić, z jakąś tragedią, która gdzieś tam się wydarzyła. To jest mocne zakorzenienie w nas poczucia sprawiedliwości. I czasami, kiedy takich rzeczy się nazbiera dość sporo, powinno się pojawić takie pytanie. Jeśli jesteś człowiekiem wierzącym, nie? Dlaczego Bóg nic z tym nie robi? Dlaczego? Dlaczego na to pozwala? Dlaczego tacy ludzie, którzy krzywdzą innych, niewinnych, nie? W ogóle łażą po tym świecie? Przecież mógłby ich skasować. Pstryknąłby palcami, mógłby im zabrać życie, nie? Dlaczego tego nie robi? I wielu ludzi na przykład buntuje się gdzieś i to jest coś tak mocno nie do pogodzenia w nich, że obarczają Boga też później za cały ten stan. To jest trochę dziwne, bo jakoś nikt nie obarcza tych, którzy to robią. To zawsze Bóg jest winny. Nie no, człowiek, ktoś konkretny robi coś złego. Nie? Ale za całą sytuację, w której się znajdujemy, w ogóle konstrukcję tego świata, tak czujemy, że tak, no, Panie Boże, wiesz co, no chyba, no nie najlepiej, żeś to zaplanował. I mamy czasami jakiś taki w środku bunt. Są ludzie, którzy z tego powodu na przykład odchodzą od Boga, bo na przykład ich coś dotknęło, nie? Bardzo trudnego. I dzisiaj słyszymy, jak Jezus opowiada o człowieku, który ma swoje pole. To jest Bóg, nie? Który posiewa na tym polu dobre ziarno. Ale przychodzi ktoś, kto jest nieprzyjacielem i zasiewa też chwast. I one się między sobą przeplatają. I patrzcie, Jak jesteśmy podobni do tych sług, którzy jak zaczynają widzieć, że są chwasty, to przylatują do Pana i mówią: Panie, ale chwila, nie miało być dobrze? Nie posłałeś, nie posiałeś dobrego ziarna? A on mówi, no posłałem, no nieprzyjaciel tak zrobił, że też są chwasty. To my zrobimy z tym porządek. Już możemy lecieć? Jesteśmy wtedy podobni do tych sług. I co ten Pan mówi? Bóg mówi, nie, zostaw. Bo, bo jeszcze przez przypadek możesz dobre ziarno wyrzucić. Poczekamy do samego końca. Damy jednym drugim czas. I wtedy będzie sprawiedliwie podzielone to wszystko. Nie jesteśmy cierpliwi, często nie widzimy w tym Bożego zamysłu. Podobnie zdarzyło się w życiu jednego człowieka, który doświadczył, ktoś bardzo zły wyrządził krzywdę jego dziecku. On stracił to dziecko z tego powodu. To było tak złe, że, a był człowiekiem wierzącym, że to gdzieś złamało go w środku. Od tego dnia, mimo że miał kolejne jeszcze dzieci, a to stracił, ktoś mu je zabrał w tak brutalny sposób, nie potrafił tego po prostu sobie poukładać. Był gdzieś w środku zamknięty na Boga i nie chciał mieć z nim za bardzo do czynienia, a jeżeli chciał, to miał do niego sporo pretensji. I okazuje się, że Bóg widział, jak on się męczy, więc postanowił kiedyś się z nim spotkać. Po prostu się z nim spotkał, przyszedł do niego. Gdy ten człowiek rozumiał, że rozmawia z Bogiem, w końcu wybuchł. Nie? Wygarnął wszystko Bogu. I dlaczego pozwoliłeś, żeby taki człowiek łaził po tym świecie, który zabił moją córkę? Dlaczego na to pozwalasz? Jesteś taki mądry, taki wszechwiedzący, taki wszechmogący i nic z tym nie robisz. A mówią, że jesteś miłością. Więc wszystko, co mu tak leżało, czego nie rozumiał, z czym się borykał, po prostu wyrzucił Bogu. Bóg go posłucha i mówi, no dobra, to skoro uważasz, że jesteś lepszym sędzią ode mnie, to zamienimy się miejscami, dobra? No i facet trochę skołowany, jak to? Mówi, no wiesz lepiej, wiesz jak to lepiej wszystko poskładać, to zamienimy się miejscami. Będziesz miał moją władzę.
Powiedział, w sumie, czemu nie? Jak już mam taką okazję, mogę to lepiej zrobić. Dobrze, zamienili się, usiadł na tronie i Bóg mówi, dobrze, no to zaczynamy od pierwszych sądów. Proszę wprowadzić oskarżonych. Wyświetlają mu się oskarżeni. Okazuje się, że to jest trójka jego dzieci, która została. Wielki wzrok mówi, dlaczego ich? Mówi, no bo są winni. Jak są winni? To są moje dzieci, ja je znam. Twój syn w wieku dwudziestu sześciu lat wsiądzie po pijaku do auta i przejedzie człowieka niewinnego. Twoja córka zdradzi swojego męża, rozejdzie się z nim, rozbije rodzinę. Twoje wnuki nie będą potrafiły sobie z tym poradzić. Jedno z nich będzie miało później depresję z tego powodu, nie będzie umiało wchodzić w związki, w relacje. Nigdy nikomu już nie zaufa. W wyniku depresji powiesi się. A ten ostatni? O, może nikogo nie zabił, ale zdefraudował sto milionów ubezpieczenia dla swojej firmy, dla pracowników swojej firmy. Większość z nich będzie biedakami, nie będzie miała emerytury i po prostu ich życie będzie tragiczne na starość. Wszystko przez to, że on sprzeniewierzył te środki. Proszę bardzo. Każde z nich zniszczyło czyjeś życie. Każde z nich zraniło niewinnych ludzi. Wypełniło dużo zła. Musisz ich osądzić. A to mówi, nie mogę. Mówi, musisz być, powiedziałeś, że jesteś sprawiedliwy. Wy, wiesz, jaka jest kara, nie? Musisz zabrać im, musisz skasować ich życie, żeby te rzeczy się nie wydarzyły. Musisz zabrać im życie zawczasu, żeby oni nie zranili innych. Zabierz im życie. Tak jak mówiłeś. Mówi, nie mogę tego zrobić, to są moje dzieci. Dlaczego? Ale ja je kocham. <clears throat> One nie mogą być takie. Nie mogą tak skończyć, nie? Mówi, ale musisz być sprawiedliwy. Mówi, wiem, co zrobię. To zróbmy tak. To ja oddam swoje życie, a ty im daj jeszcze jedną szansę. Bóg wtedy na niego spojrzał i mówi, widzę, że zaczynasz mnie rozumieć. Teraz już wiesz, dlaczego umarłem na krzyżu, dlaczego wolałem oddać swoje życie, żeby oni mieli jeszcze jedną szansę.
Wtedy ten ojciec zrozumiał, zszedł z tronu i oddał go Bogu. I zrozumiał, że Bóg naprawdę robi wszystko, żeby życie każdego z nas skończyło się jak najlepiej, nie? Żebyśmy byli tym dobrym owocem, żeby te chwasty nas nie oblepiły, żeby przez przypadek nam nic nie zrobić. Nie? I wziął to na siebie. No. I my mamy być tacy sami. My nie mamy Boga punktować. Nie my stwarzaliśmy ten świat, nie jesteśmy tacy mądrzy, nie jesteśmy tacy wszechwładni, więc nie poprawiajmy go. On naprawdę wie, co robi. Skoro ten świat wygląda tak, jak wygląda i są zasady takie, jakie zasady, to prawdopodobnie dlatego, że są najlepsze, jakie mogły być. I tutaj wchodzi, albo mu zaufasz, jego zamysłowi, albo nie. Więc tak bardzo ważne jest, żebyś go poznawał, żebyś się jednoczył z Bogiem, żebyś był taki jak On, nie? Bo ten świat jest bardzo mocno uszkodzony złem, niesprawiedliwością, cierpieniem, nie? I ktoś go musi naprawić. Nie? I tak się składa, że to my jesteśmy jego najbliższymi przyjaciółmi, bo przychodzimy do niego dzisiaj, spotykamy się z nim co niedzielę, pytamy go, rozmawiamy, rozmawiamy codziennie na modlitwie. Daje nam on swoje serce, bo tylko bezwarunkowa miłość jest w stanie naprawić ten świat. Naprawić zniszczone ludzkie serca. Nie oceniać ich, nie? Nie punktować, nie od razu wyrzynać, ale po prostu na tyle, ile możesz. Napraw ten świat, ten kawałeczek, który ci Bóg daje. Nie? Ja pamiętam swojego doświadczenia, jest tu dużo dzieciaków. Jako nauczyciel, jako ksiądz, nie? Ciągle wychowujesz czyjeś dzieci, a przynajmniej starasz się pomagać. To nie, nie, że ja wychowuję, ja raczej pomagam, wy wychowujecie. Ale są takie dzieci w klasach, nie? Wszystkie inne są normalne, grzeczne, a to zawsze będzie wszystko psuć, nie? I, i, i prosisz, i błagasz, i, i, i prosisz, i tak, i tego, i trochę groźbą, to nic, nie? Zawsze na przekór, zawsze źle. I tak sobie myślisz, no dlaczego, nie? Wszyscy inni, nie? Wiecie, jak trudno jest kochać właśnie tych, którzy najbardziej tego potrzebują.
I czasami jak poznałem historię jednego z takich chłopców, który zawsze robił źle, bo tylko wtedy jego rodzice zwracali na niego uwagę. Jak był cicho i robił dobrze, to była cisza w domu, nie istniał dla nich, nie? Dopiero jak coś zrobił złego, to rodzice zwrócili na niego uwagę. Darli się po nim, a on się cieszył, że w końcu jest w centrum ich zainteresowania. Więc poukładał to sobie w tej swojej małej głowie, że musi tak robić częściej, wtedy częściej będzie w ich centrum, nie? Będą rodzice o nim myśleć. I słuchajcie, to się nazywa dysfunkcyjna rodzina, nie? Dzisiaj tak to się nazywa. Ale ten chłopak, tak mocno mu się to wbiło w głowę, że on już nie chce być dobry, bo wtedy nikt go nie docenia, nie? <laughs> Nikt na niego nie spojrzy. Tak, tak się nauczył. I patrzcie, robi zło, robi na przekór, żeby dostać odrobinę miłości. I patrzcie, jak jego serce jest mocno skrzywione. Nie? I on później rośnie, nie? I wiecie, my byśmy go chcieli już zaklasyfikować, wywalić, nie? Ukarać. Ale to nie jest takie proste, nie? Dlatego Bóg to widzi i wie, że jedyną rzeczą, która jest w stanie wyprostować coś takiego, to jest bezwarunkowa miłość, którą On daje, nie? Tylko ludzie o tym nie wiedzą i teraz ktoś musi im o tym powiedzieć. Ktoś musi im dać namiastkę tego i to jest nasza rola. To jest nasze zadanie, nie? Dlatego tu do Niego przychodzimy, bo sami musimy doświadczyć takiej bezwarunkowej miłości kogoś, kto oddaje za ciebie życie, żebyś za każdym razem, kiedy twoje życie miałoby się fatalnie skończyć, żebyś mógł to naprostować. Dlatego do spowiedzi jak chodzimy, nie? Kiedy zmieniamy bieg naszego życia, które pewnie by się źle skończyło, kiedy się nawracamy, to właśnie ktoś wtedy, ten ktoś jest Jezus Chrystus, oddaje swoje życie, żebyś ty mógł zacząć na nowo. Dlatego korzystajmy z tego, bo ten świat potrzebuje dużo dobrych ludzi i Bożych ludzi, którzy kochają bezwarunkowo. Amen.